Witam w kolejnym wydaniu wiadomości Weazel News. Dzisiaj odcinek specjalny, wywiad z panem Dawidem Sheppardem. Dobrze, co pana łączy z Lisą Lopez? Co łączy Lisę Lopez z panem zero jeden?
zero jeden? Nie mam zielonego pojęcia.
Hmm. A co sądzi pan o aktualnym stanie konta Departamentu Policji?
No jest okej, no. Nie jest źle.
A dlaczego został pan zwolniony?
Jest wysoko. E, Zostałem zwolniony za popchnięcie zero jeden.
Hmm.
No to wyglądało tak dosłownie, że no był zero jeden obok mnie, był zakuty. Popchnąłem go. Widział to zero dwa przez <laughs> wyciągnięcie kamery za ściany. Wjechał tam, rozstrzelał mnie i no i, no i tyle się skończyło.
Hmm. A co sądzi pan o zero jeden i o zero dwa?
Nie nadają się, straszna amatora i bojówka. Według mnie.
Dobrze, to jak według pana zachowuje się policja, a jak powinna się aktualnie zachowywać?
Aktualnie policja odpyskowuje zatrzymanych, wyzywa się z nimi. Em, jak to ich zdenerwuje, to liczą, nawet jak za samą obrazę liczą po sto tysięcy. Wyzywają się nawzajem, w ogóle nie ma żadnych kar za, za przewinienia. Ostatnio zostałem przed szpitalem zakuty i pobity z pałki policyjnej, co jest w ogóle niedorzeczne. Nie będę mówił przez kogo, ale według mnie, skoro zero jeden i zero dwa sobie nie radzą z tym, to, to lepiej odpuścić, bo naprawdę bez sensu, żeby lu-, niewinni ludzie cierpieli za to, że policja nie jest dobrze wytrenowana, wyszkolona.
Dobrze, to wszystkie pytania na dziś. Dziękujemy za pański wywiad
Dzięki!
i do widzenia.